Siemaneczko widzowie, dzisiaj będzie, tak, to jest specjal. Dzisiaj będzie specjal jakby z Fortnite'a będzie, bo zagłosowaliście. By dwa głosy, 100% było na Fortnite'a, dlatego jest Fortnite. Zagramy sobie dwie rundki w Blitz Royale, bo na więcej nie mam czasu, bo za niedługo muszę iść do kościoła. Więc dwie rundy i będzie spoko. Która godzina? Do 9:50. Więc będą dwie rundki i ja będę kończył jakby co. Więc dobra, będę wam komentował. Dobrze, więc tak. Tutaj przedrundeczkowo. I Grizzly się zatańczy. Tu się pokażę, ile koronek ma. Tak trochę po... Oj, to jest nowy sezon i ja tutaj ogólnie grałem 5 rund jedynie. Lecimy se tu. Mnie się pytacie, czemu tam latam? No bo to miejsce tak jakby jest fajne, nie? Ja tam latam. No, ja tak nie lubię tych broni. Tak wkurzają. Wy nie wiecie, jak bardzo ich nie lubię. Dobra. Da szybko, jak to jest ustawione? Pewnie u mnie widzicie jedynie Jack Jacka na jedynce, no właśnie. To tylko widzicie, dobra. Fajna ustawić szybko. Kurde, pompy nie mam. Po jaką pompę podlecieć? Dobra, nie ma nic. Dobra. Pompy nikt nie miał? Nikt nie miał, dobra. Dobra. Lepszą pompę potrzebował, no bo sami widzicie moją pompę, ona za dobra nie jest.
No to, o Jezus, mój aim. Mój aim, o Jezus. Chyba tu jest zrzut. O Jezus. Dobra. I tu jakbyście widzieli moje kubo, wy widzicie tylko dwie pierwsze rzeczy, nie? O kurde, czekaj, pompkę i automat? To taka to nie biorę. Ja ale coś szukać jakichś typków. Oż kurde, mój aim. Mój aim. As. Dobra. Wiem, że sam filmik nie będzie za długi, no. Ale... Kurde. O co kurde, co to jest? Oż kurde, on ma takiego loa. Wygrana runda, proszę Państwa. Tak to się robi. Pierwsza runda wygrana. O, co bym chciał powiedzieć? Jakiś koronką kolejny. Tak trochę koronek się nabije, jak się jest prosimy. Dobra, greedy nie to. O, co mam?
Tak jeszcze nie wyszło, to jest potańczę. Dobra. Kolejna rundka. To jest niestety dzisiaj ostatnia. Ja wiem, mógłbym być zagrać battle jedną. Blitz Royale jest po prostu lepszy. Czekajcie chwilę, muszę gdzieś tam podejść. Dobra. Wróciłem. Proszę po prostu sobie wody się napić. Ja tu mam blisko trochę kuchni. A po drugie to siostra w pokoju miała wodę, więc wziąłem wodę od niej. Bo mi podała. A tak. To nagrywamy specjalnie. Wiem, że pewnie trochę osób na to czeka. Jak czeka, to się bardzo z tego cieszę. Bo ja ogólnie bardzo lubię nagrywać dla innych. Zawsze miałem takie, że chcę, a tam nie mogę, albo tam, tamto, a tamto. No i zawsze taka była jakaś przeszkoda, nie? O Jezus, co nadal spami? Napijemy pika. Iron Man leci. No chodź tu, Patryk, Patryk. Kurde, ja nie miałem tylko zrobić, chciało przeładować. Kurde, sorry. Sorry dla typka, ale chciałem po prostu samo przeładować, sorry. Nie pamiętam, jak się przeładowywałem, bo nigdy tego nie robiłem. Nigdy jakby nie potrzebowałem tego robić. Lecę. Jeszcze moje eko wygląda trochę bidno.
Co tu tak tu leżało? Chyba to może jakiś trap, tylko typek dedał? Okej, typy tam. A, sorki, że nic nie gadam, no ale skupiłem się za bardzo, wiecie, bo ja tak jak gram, to zbytnio nie gadam. Ale wiecie, to mój pierwszy filmik, więc tu wszystko perfekcyjnie nie będzie. W sumie tak to ja cały czas mówię, że to mój pierwszy filmik i to jest takie moje tłumaczenie na wszystko. No, druga runda wygrana. Przepraszam, że dużo nie gadałem, ale jak sam mówię, to mój pierwszy filmik. I 12 minut jest, minęło, więc papa.